To kurwa nie widziałem jeszcze. A nie wypadnie mi to?
Kto ich tam blokuje, kurwa?
Przypałowa akcja, bo pały.
No wiadomo, <laughs> sople lodu kurwa ze zderzaka, ale... Ale spoiler jest, to najważniejsze. O, o, idzie!
Ale redukcja Kurwa!
idzie!
No i pan Paweł.
I cyk hamuje.
Gdzie jest stacja?
Zmiana miejscówki. Auchan. Trzeci raz.
Tego akurat nie widziałem.
Nie też. O kurwa. Chyba mu trochę ten dyfuzor, kurwa.
Kurwa, to wydech, a to rejestracja tak widać.
A do, a do subwooferu taśma klejąca do rejestracji.
Masterka. Pan tym Passatem. Będzie, to będzie to.
<laughs>
A, jedzie kurwa.
Na P Z-ach jeszcze. Zamknięte koło, kurwa.
Dawaj tutaj, Zmieścisz się, kurwa.
Do chaty.
Dawaj tutaj.
Czekaj, czekaj, tylko olej doleję, możemy upalać.
A ja typowo, kurwa, tak jak ten.
Zara na bombę.
Ej, Bagiet! Maksiu! Maksiu! Kurwa, ale te golfy to są szalone jednak. Nie to co mój.
Tu, tu się wiele nie dzieje, nie? Także.
Veloster. Rzadkie.
Tylko drzwi z jednej strony.
No ogólnie chodzi o to, że ten, chcę, podsumujmy ten nasz wyjazd, bo zaraz będziemy pewnie wracać. Było tak, że po pierwsze mega zimno, minus jedenaście stopni pokazuje auto, ale odczuwalna to jest kurde jakieś minus trzydzieści. No.
No nie wiem, Bartek wziął kamerę, pomachaj kamerę.
Pomachaj.
Pomachaj proszę.
Teraz czekaj.
Pierwsza trzydzieści pięć. Jeszcze nie wyjechaliśmy.
Pomachaj też.
A o drugiej, to my o piątej, o piątej będziemy na chacie.
Nie, raczej ten, są sprawy ważne i ważniejsze.
A ty dobrą stronę nagrywasz,
A dobra.
Jest kurwa w pół do drugiej, nie wiem skąd ma tyle siły.
Będzie materiał na YouTube, proszę.
Musisz teraz. Dla subskrypcji poświęć się!
Ale co mam zrobić dla tych subskrypcji?
Jebnie
Repeta! <laughs> A, a za nami pały.
A za nami policja.
Ach, podjął rękawicę.
Kurwa, ale tutaj wieżowców nabudowali.
Kurwa, ale mają duży ten, rzutnik na ten.
Elo chłopaki.
Kurwa, frajerzy znowu.
Aloha.
Jakie chłopaki. Jakie chłopaki.
Ej!
Ej.
Ej! Temat na imię, ej.
Ewidentnie nie jestem daszek.
To nie jestem daszek, dobra, spierdalamy to.
Nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy, ale fajny daszek.
Najlepszy operator, kurwa, kamery na całym świecie.
Co robicie?
Siedzimy.
Dlaczego nie jedziemy do domu?
Jest druga dwadzieścia pięć.
Bo przyjechaliśmy się ścigać z tym Focusem.
Druga dwadzieścia pięć. Przyjechaliśmy się ścigać.
Z tym Focusem i z tamtym Audi.
Tak, genialny pomysł.
Wyjebiemy ich na nas na
Jesteśmy trzysta kilometrów od domu.
Nie, nie może nic się nie udać. <laughs>
na na serii ich wyjebiemy, kurwa, wszystkich.
Znaleźliśmy inny daszek. Jeszcze trochę ludzi zostało. Jak na tą porę. Prawie trzecia w nocy w Warszawie, tak wygląda. Fajnie, fajnie. C L S, uuu. pięćsetka?
No tak kurwa apart?
No nie wiem, możliwe.
Mogło tak być.
Dobra, opuszczamy ten hałaśliwy daszek warszawski. Co jest, kurwa? O, R S K, S K. Trzecia zero pięć. W końcu opuszczamy Warszawę. Znaczy w końcu, no nie żeby było źle, ale, ale jest późno, biorąc pod uwagę, że właśnie jedziemy trzysta kilometrów do domu. Ale jak się bawić w sumie, to czemu nie? Eseczka się prezentuje. Szósta dwadzieścia pięć. Wrócony do domu. siedemset trzydzieści sześć kilometrów w jedną noc. Ale podsumowanie to jutro, bo już nie mam siły. Przechodząc do podsumowania całego tego wyjazdu, generalnie już to nagrałem, ale nie chciałem znowu nagrywać jeżdżąc samochodem i chciałem też poprawić parę kwestii, więc skorzystam z mojego tutaj mikrofonu, przynajmniej studyjnego. Postaram się krótko, bo ja mam tendencję do przeciągania wszystkiego, więc tak, jeśli chodzi o sam wyjazd, no przede wszystkim no na pewno nam się podobało, bo wiadomo, każdy taki wyjazd, każda możliwość spędzenia czasu, wiecie, ze znajomymi, trochę sobie pożartować, a tym bardziej pojeździć sobie te, te, tego typu autami trochę szybciej, dynamiczniej i po prostu się bawić, no to było na pewno fajne, ale Z takich rzeczy, które bardzo się wyróżniały pod względem tego wyjazdu, no na pewno mega zimno, no ale na to nic nie poradzimy. Druga kwestia to, że no my pechowo trafiliśmy, bo kurde, przeoczyliśmy całą imprezę. Na samym wstępie do Warszawy, tam przed, przed samą tą miejscówką wpakowaliśmy się w największy korek, jakim można było, w którym staliśmy na odcinku tam trzech do pięciu kilometrów, dosłownie staliśmy dwie godziny i koniec końców nawet nie wjechaliśmy tymi wjazdami, do których czekaliśmy i, i w-, musieliśmy wrócić na trasę, czyli dosłownie dwie godziny poszło w błoto. I to był moment, w, których się, w którym się trochę zdenerwowaliśmy i zniechęciliśmy, no ale dobra, dotarliśmy w końcu i, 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 i fajnie. No, podobało nam się to, że mogliśmy sporo pojeździć po Warszawie z racji pory i chyba też pewnie przez koronawirusa, przez to, że ludzie mniej wychodzą z domu, generalnie ulice były bardzo puste. Można było się fajnie i w miarę bezpiecznie pobawić. To było fajne. Podobało mi się później to, co byliśmy, byliśmy już w tych, no, na tych parkingach i to był taki trochę klimat już, wiecie, późno w nocy i klimat taki trochę bardziej undergroundowy, że tak powiem. To było fajne, ale dobra, żeby już nie przeciągać tego wyjazdu, zrobiliśmy tam siedemset ponad kilometrów jednego dnia. Było mega zmęczenie, ale naprawdę cieszyłem się z tego wyjazdu, było fajnie. Chciałbym przy okazji tego właśnie filmu, tego, tego tematu, tego wyjazdu i nawiązując też do tego, że często bywamy na nocnych lotach, że sami organizujemy spoty tutaj u nas we Wrześni, chciałbym poruszyć temat właśnie jak ogólnie, co sądzę o tego typu imprezach, a żeby tego było mało, bo to będzie mocno, zaznaczam moje zdanie na ten temat, ale właśnie podpytałem parę osób na różnych grupach motoryzacyjnych o ich opinię na, na temat tych imprez, żeby mieć jakiś punkt odniesienia, żeby zobaczyć, co inni ludzie na tym myślą, że może ja mam jakieś inne spostrzeżenia. No i muszę niestety przyznać, że dużo osób podziela moją opinię, z którą ja się tam nie podzieliłem, więc tylko wysłuchałem innych. No i dobra, nie przedłużając, strasznie dużo osób narzeka na, na imprezy typu Warsaw Night Racing, czy to samo dzieje się pewnie w każdym mieście, które organizuje tego typu spoty na zasadzie nocne jakieś tam jeżdżenie, wyścigi, illegal racing i tak dalej. Myślę, że to wszędzie wygląda mniej więcej tak samo. Z tego względu narzekają ludzie i ja też podobnie o tym myślę, że no jest tam zbyt mało kontroli. Oczywiście o to w tym chodzi, żeby to było niekontrolowane i nielegalne, ale pod względem takim motoryzacyjnym pierwszy zarzut był taki, z którym się poniekąd zgadzam, że i to jest taki lekki zarzut moim zdaniem, że przyjeżdża tam dużo pozerów, że tak powiem, że ludzie, którzy wypożyczają sobie auta jakieś fajniejsze, albo nawet takie typowe banany, wiecie, którzy od rodziców biorą jakieś dobre auto i przyjeżdżają. I ludzie na to narzekają, że, że im się to nie podoba. Moim zdaniem jest to akurat spoko, w sensie nie są spoko pozerzy, którzy się lansują nie swoimi autami, ale spoko jest to, że przyjeżdżają takie auta w ogóle, że Wiecie, że można, myślę, że to jest to właśnie najfajniejsze w tych wszystkich spotach, że można zobaczyć auta ciekawsze od naszego, albo właśnie po prostu obejrzeć ciekawe auta i mnie to w sumie szczerze mówiąc nie interesuje, czy to jest Ferrari z wypożyczalni, czy Ferrari jakiegoś bogatego taty kogoś. Wszystko jest spoko właśnie do czasu, aż ten, kto przyjechał tym autem, jest po prostu spoko osobą i nie ściemnia, nie robi żadnych takich głupich akcji, po prostu przyjeżdża i mówi, no elo, wziąłem Ferrari ojca, miałem taką okazję, no kto by nie wziął. Ja po prostu cieszę się, że mogę sobie popatrzeć i tak dalej. Oczywiście, jeśli jest to typowo właściciel takiego auta, no to na pewno trochę ciekawsza będzie rozmowa z nim na ten temat, bo będzie mógł dużo więcej powiedzieć i bez jakiegoś tam ściemniania i dookoła. Ech. Tak więc dobra, pozostawiając ten temat, moim zdaniem to, co mnie najbardziej boli w, tym, w tych wszystkich spotach, jest brak jakiejkolwiek, że tak powiem, selekcji. Może to źle brzmi, ale no to jest to, co my zrobiliśmy w, naszych, w naszej grupie. Bo tak jak wiecie, no nie popieram jakiegoś dzielenia ludzi na lepszych, gorszych ze względu na pieniądze, ale no wiecie, myślę, że jakąś granicę trzeba w tym mieć, bo mnie najbardziej irytują ludzie, którzy na spoty i generalnie imprezy, które są typowo motoryzacyjne, gdzie ja myślę, że tam przyjeżdżają naprawdę pasjonaci motoryzacyjni, e, nieważne czy mają auta sami, czy mają na to pieniądze, czy po prostu chcą pooglądać, ale myślę, że właśnie chcą przyjechać, zobaczyć tą jakby najlepszą część tej motoryzacji, właśnie jakieś super auta, szybkie, stuningowane, wyjątkowe jakkolwiek i to jest tym wszystkim najfajniejsze moim zdaniem. I dobra, ja też nie, nie jestem bogaty, ja też nie mam super fury, bo aktualnie jeżdżę jakimś tam nudnym golfem, ale jak ja kurczę widzę, jak przyjeżdżają ludzie tam naprawdę złomami, totalnymi złomami i, ja, i nawet nie chodzi już o gruzy do upalania, jakieś tam E trzy sześć czy coś, bo spoko, tym też jakoś tam z boku można wjechać, poupalać na parkingu i, i odstawić znowu gdzieś tam z boku, żeby sobie tam typowo jako gruz do upalania e, to na tych spotach tam występowało. Dużą część tych spotów stanowią ludzie, którzy przyjeżdżają jakimiś totalnie zwykłymi, w jakimś opłakanym stanie autami. E, to jest jakieś moim zdaniem przeciwieństwo w ogóle tego, czego my oczekujemy na takich spotach. I nie chodzi o to, żeby ludzi, którzy nie mają pieniędzy na, na fajne auto, blokować, bo spoko, każdy może przyjechać, ale no kurczę, nie ładujmy się w ten środek całej tej imprezy. Mnie osobiście trochę jakby odstrasza to, że ja muszę, przechodząc przez jakiś parking, muszę obejrzeć sto kurde gruzów, starych B M X, sypiących się aut, totalnie nic z sobą nie wnoszących, żeby zobaczyć jedno fajne, jakieś stuningowane, nieważne czy drogie, czy niedrogie, ale wyjątkowe auto, czy tam po prostu nowe, szybkie, typu jakiś tam G T R czy coś w tym stylu. I to jest odrzucające, no bo wtedy ktoś patrzy z zewnątrz, to nie widzi w tym spotu szybkich sportowych aut, gdzie ludzie przyjeżdżają się pościgać, czyli jakby z założenia przyjeżdżają autami sportowymi i szybkimi. No wtedy z zewnątrz też to wygląda fajnie, że o dobra, spotykają się miłośnicy i faktycznie coś wyjątkowego oglądają. A bardzo często wychodzi tak, że spotykają się ludzie robiąc po prostu taki spęd wielki wszystkiego, gdzie tak naprawdę nie wiadomo, o co chodzi w tym wszystkim. Z zewnątrz widać tylko głównie gruzy i jakieś tam pojedyncze przebijające się, co ciekawsze auto, więc w sumie nie do końca wiadomo, o co w tym chodzi. Więc pod względem aut my na przykład we wrześniu zrobiliśmy sobie osobną grupę, bo oczywiście nie chcę nikomu nic blokować e, i ustalać, kto jest spoko, a kto nie, ale pod względem typowo aut, nie oceniając naprawdę budżetu e, właścicieli, zrobiliśmy sobie we wrześniu właśnie grupę, która ma po prostu selekcję. Ustaliliśmy, że, że dodamy do tej grupy i będziemy zapraszać na nasze spotkania osoby, które mają auto jakkolwiek ciekawsze. No my stawiamy też na jakieś tam bardziej sportowe auta, więc wybieramy na przykład takie, które mają tam załóżmy minimum dwieście koni mechanicznych. W przypadku aut załóżmy seryjnych, tak jak nie wiem, mój Golf, no to mój Golf jest na granicy łapania się, no ale powiedzmy, że taki Golfik G T I jeszcze dla kogoś może być ciekawym autem, a w przypadku kiedy ktoś nie ma takiej mocy, no to oczywiście też wpuszczamy kogoś, kto ma auto jakkolwiek ciekawe, czy to będzie jakiś fajny klasyk, czy to będzie coś starego, słabego, ale jakoś fajnie wyróżniające się, stuningowane, cokolwiek. E, dzięki temu, no wiadomo, trudno jest taką grupę stworzyć, tym bardziej u nas w małym mieście, ale mamy już dosłownie sto osób w naszej grupie, gdzie każda z tych osób może coś ciekawego swoim autem zaprezentować i potem jak my zjeżdżamy się choćby w dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia aut, <clears throat> to naprawdę wygląda kozacko, gdzie przyjeżdżają jakieś fajne amerykańskie muscle cary, jakieś sportowe auta, czy no chociażby drogie same w sobie, ale naprawdę takie wyróżniające się na drodze, bo wiadomo, jak ktoś ma Lambo, no to też nie spotyka się tego aż tak często, przynajmniej w naszych rejonach. I wtedy, wiecie, zapraszamy ludzi z zewnątrz, mogą przyjść, mogą pogadać, pooglądać, ale nie robić na, w miejscu naszego spota e, gruzowiska i pomiędzy tym nasze jakieś tam ciekawsze auta, no bo nie do końca o to nam w tym chodzi i e, no, na, nawet nie patrząc po prostu przez pryzmat pieniędzy, każdy może przyjść, każdy może to zobaczyć, bo myślę, że to jest fajne, ale no jakąś tam selekcję przeprowadzić. No i najgorsza część to to, że ludzie traktują to jako jakiś, e, nie wiem, imprezę do, do robienia przypałów. Przyjeżdżają tam tylko, żeby pić, no i nie wiadomo co tam jeszcze grubszego, bo niektórzy ludzie po prostu no, inteligencją nie grzeszą. Wpada potem banda takim jakimś starym dwudziestoletnim kombiakiem w sześć osób wypchana, gdzie każdy tam browarek w ręce i tak dalej. No i oni przyjeżdżają dobrze się bawić, spoko, ja to rozumiem, ale zazwyczaj dla osób postronnych wygląda to bardzo kiepsko, wręcz żałośnie bym powiedział. Często ci ludzie źle się zachowują, po prostu na końcu zostawią śmieci po sobie i pojadą i nie wiem, zupełnie nic nie wnosi to do imprez, więc pod tym względem to już w ogóle jest tragedia. Do czego ja dążę? Że nie wiem, po prostu taka jest moja opinia i niestety opinia bardzo wielu osób, które bardzo źle postrzegają w ogóle tego typu imprezy i pomijając to, że one jakby z założenia są nielegalne pod względem wyścigów i tak dalej, ale to to w ogóle jest mały pikuś Przy tym, że chodzi tak naprawdę o to, że ludzie odstawiają trzodę na takich imprezach, bo to, że ktoś się ściga, dobra, no to traktujmy to jako jakieś tam czyjeś hobby i wiadomo, no to może być niebezpieczne, ale jakby zazwyczaj osób zupełnie postronnych to nie dotyczy, najwyżej sami sobie krzywdę zrobimy. No, ale jak ktoś widzi właśnie przechodząc obok takiej imprezy, co, co się nieraz tam dzieje bardzo lamerskiego, że tak powiem, to po prostu wstyd potem trochę w czymś takim uczestniczyć. Myślę, że przez to też bardzo wiele ludzi rezygnuje i właśnie tych, którzy mogliby wnieść coś ciekawego do, do takiej, takiej imprezy, e, potem brakuje po prostu, bo, bo nie chcą przyjeżdżać na coś takiego. Ja tu się dzielę tylko tą moją opinią, bo myślę, że pewnie dużo osób to poprze, dużo osób będzie czuło, że tak powiem, pieczenie w dolnej części ciała i to rozumiem, więc pewnie będzie milion łapek w dół, spoko. Ale może jakiś taki mały apel z mojej strony do osób, które to organizują, albo no jak już organizują, to pewnie już po ptokach ciężko będzie zmienić, ale może też, żeby potworzyć sobie jakieś nowe grupy, właśnie tak jak my tutaj zrobiliśmy u nas we wrześniu, z jaką taką selekcją, nie selekcją ludzi, chociaż dobra, jeśli uważamy, że ktoś nie potrafi się zachować, to też najlepiej robić taką selekcję, ale tak jak mówiłem wcześniej, pod względem aut chociażby, żeby to fajnie wyglądało, żeby, żeby to naprawdę było jakieś wyjątkowe, te spoty, te spotkania. Jak już się ludzie ścigają, to chociaż no, czymś ciekawszym. Niech to wygląda po prostu na coś ciekawego i wyjątkowego. Jeśli ludzie, którzy nie mają na to pieniędzy, też chcą przyjść i w tym uczestniczyć, to jak najbardziej niech przyjadą, niech postawią auto trochę dalej i żeby jednak zostawić miejsce dla, dla kogoś, kto może coś pokazać. No i wtedy przyjdą sobie wszyscy zainteresowani i prawdopodobnie w kulturalny sposób porozmawiają, pooglądają, no i będą się tym cieszyć, bo u nas to się sprawdza i naprawdę polecam. No i dobra, bo i tak już strasznie długo to wyszło, to moje gadanie i przeciągnąłem znowuż, no ale czasami ciężko jest y, szybciej to przekazać, mm, więc pewnie bym znalazł jeszcze dużo rzeczy, y, które mógłbym powiedzieć, zarówno dobrych, jak i złych, na temat takich imprez. Chciałem tu się skupić tylko na tych złych, y, bo oczywiście szanuję, jeśli bardzo często są jakieś akcje charytatywne robione, to spoko, ale starczy, jeśli macie coś do, do powiedzenia, jakiś argument naprawdę ciekawy, a nie obrażający i nic nie wnoszący do, do rozmowy, to napiszcie w komentarzu, chętnie pogadamy i rozwiniemy niektóre wątki, a filmu samego w sobie już wystarczy, także po prostu zapraszam was do subskrybowania tego kanału, jeśli zgadzacie się ze mną, jeśli nie zgadzacie się, ale film i tak wam się podobał, to bardzo będę wdzięczny za łapkę w górę. No i nic, do zobaczenia w kolejnych filmach i prawdopodobnie też na jakichś różnych spotach w różnych częściach z Pol- z Polski, bo ja nie twierdzę, że będę rezygnował, chociaż właśnie fajnie by było, jakby dużo rzeczy się poprawiło i na pewno byłoby wszystkim nam milej i byłoby to ciekawsze. See ya.